Siema widzowie, witam was wszystkich serdecznie. Myślę, że z... śmiało mogę powiedzieć, że z największego serwera w Polsce aktualnie, Minigames. Jak widzicie po tytule, nagrywam dla was poradnik z tego serwera do Headwarsów, bo właśnie jest to jedyny serwer w Polsce, który posiada ten tryb. Headwarsy jest to tryb bardzo podobny do Bedwarsów, lecz na troszkę innej zasadzie. Ten film powstał dla osób, które właśnie... Ja ben-, film będzie podzielony na dwie części. W pierwszej części filmu będę, y, będzie, pierwsza część filmu będzie jakby dla osób, które pocą się w Bedwarsy, chcą wygrywać szybko również Headwarsy i właśnie ta część pierwsza filmu będzie przeznaczona dla nich, a druga część filmu będzie dla osób, które, y, jakby nie pocą się w, nie pocą się tak w P V P, chcą sobie spokojnie pograć, ale jednocześnie wygrać arenkę, tak? Więc ja w dzisiejszym filmie wam wszystko elegancko wytłumaczę, jak to będzie wyglądało i różne ciekawe tipy wam podam, dzięki którym możecie wygrać. I z góry sorry za mikrofon, bo trochę zepsuty mam, a chciałem wam nagrać odcinek. Jeśli wam się odcinek spodoba, możecie łapkę w górę zostawić, subskrypcję, bo teraz częściej odcinki z kokscraft będą się w ogóle pojawiały, bo teraz sobie nerdzę jakby poziom i coiny. No chyba teraz najwyższy poziom na serwerze aktualnie. I no co, lecimy na pierwszą rękę. Dobra, widzowie, ale... S z tobą, no to zobaczymy. A więc jesteśmy w pierwszej części filmu. I słuchajcie, na początku res-, y, spełnimy się na takiej jakby wyspie. Z redstone'a i z diaksów. Y, y, po prawej stronie, y, na tabelce, jak widzicie, ma, macie drużyny. I na początku, jak trwa ładowanie, musimy po prostu sobie klikać w ten guzik jakby. Y, I to nam daje żelazo, jak widzicie. Zaraz wam tutaj będę wytłumaczył co i jak. Na początku zbieracie sobie żelazo. Jak już to ładowanie się skończy, to jak widzicie, tutaj stał bedrock. Ale te bed-, y, bedrocki zamieniły się, y, w główki. I, y, te główki generalnie trzeba niszczyć przeciwnikowi. Jak widzicie, po prawej stronie macie takie krzyżyki koło teamów. One oznaczają jakby ilość żyć. Tak. I słuchajcie, jak sobie klikacie w to żelazo, to tutaj macie taki sklep, nie? Jak już tam macie stack, powiedzmy, i przechodzicie najpierw do zakładki generatory, bo, y, jak w ogóle to macie czas po prawej stronie, jak widzicie, pokazuję wam teraz kursorem, w sumie nie wiem, czy widać ten kursor, ale po pięciu minutach dopiero można wyjść z bazy. pięć minut jest na to, żeby się uzbroić, żeby zdobyć potrzebne itemy do walki. No i generalnie mamy tu trzy generatory. Pierwszy generator jest to generator żelaza, drugi złota, trzeci diamentów. Pierw kupujemy, ja zawsze kupuję właśnie tak sześć mniej więcej i stawiam je tak, w, w takim miejscu, żebym miał tutaj obok tych przycisków. Jak kupię te pięć generatorów, to dalej sobie jakby spamię w ten przycisk, żeby sobie sfarmić więcej żelaza.
I jak już mamy jakby te sześć generatorów żelaza, to ja generalnie wtedy przechodzę do generatorów złota i robię tak, żeby mieć wszystkie generatory tutaj naokoło jakby zrobione. Żeby tutaj otoczyć tak, bo tutaj złoto i żelazo właśnie są najbardziej potrzebne. Szczególnie w części dla tryharda, nie? No i pewnie się zapytacie, co tu mamy za motykę w dzie-, na dziewiątym slocie. Jest to motyka, która ulepsza nam generatory. Jeśli klikniemy prawym przyciskiem myszki na generator, możemy go po prostu ulepszyć. Gdy ulepszymy ten generator, to żelazo po prostu z niego szybciej leci. Tak samo to działa z złotem i, ze, i z diamentami, nie? Dobra, więc ja tutaj sobie... Czemu nie mogę ulepszyć? O, dobra, był jakiś lag. Więc y, ja będę sobie teraz ulepszał. O Boże, przypadkowo tutaj kliknąłem. Jak widzicie, można y, generatory żelaza ulepszyć też za złoto, y, czego wam, szczególnie dla tych osób, które się pocą, nie polecam wam ulepszać tych generatorów żelaza, gdyż no... W sensie ulepszamy za złoto, tak? A, za zło-, a złoto właśnie tutaj nam się bardzo przydaje, bo złoto w sumie jest najważniejsze, żeby kupić jakieś lepsze itemy do walki. Więc nie ulepszajcie, ulepszajcie tylko sobie normalnie za żelazo te generatory, żeby po, po prostu szybciej wam leciały, jak zginiecie, to żeby nie było przypału, nie? No jak już mamy więcej tego złota, to idziemy sobie dalej i robimy ten okrąg, o którym wam mówiłem. Wtedy możemy sobie dalej w ten przycisk napierdzielać, normalnie na chillu, żeby po prostu jak najwięcej mieć tego żelaza i żeby sobie dokupić już te wszystkie generatory złota po prostu, nie? Dobra, mamy już trzy. Myślę, że tyle nam wystarczy. Dla spoceńców tyle powinno wystarczyć. I y, jak widzicie, jest trzy minuty i trzydzieści sekund y, w czasie. Więc my sobie jeszcze tutaj chwilę poczekamy i pozbieram. I teraz generalnie, jak już mamy ulepszone te wszystkie generatory żelaza, to złota wydaje mi się, że w wersji dla tryharda nie musimy ulepszać, bo w miarę szybko leci, tak? Więc teraz po prostu czekamy do piątej minuty, nie? Aż tutaj nam się, aż będziemy mieli itemy. Powiedzmy w cztery czterdzieści zaczynamy sobie kupować i będziemy od razu raszować. <clears throat> Generalnie jak chcecie, możecie sobie obudować główki, lecz ja jak się pocę, to tych główek nie obudowuję. I no tak. Jeszcze jedna rzecz wam zaraz powiem. Jak niszczycie komuś główkę, patrzcie, ja wam to demonstruję, to musicie się najpierw obudować od góry, gdyż jak się nie odbudujecie od góry i komuś zniszczycie tę główkę, to wypiździ was po prostu pięćdziesiąt kratek do góry i nie będziecie w stanie tego przeżyć, nie? Więc m-, zabudujcie się od góry, niszczycie główkę, zabijacie go i uciekacie. Jak widzicie, każdy team ma po cztery życia.
I jak zniszczymy jedną główkę przeciwnikowi, to wtedy mamy piętnaście sekund jakby spowolnienia, że po prostu nie damy rady zniszczyć, nie? Więc generalnie patrzcie po prostu, jak gram i starajcie się mniej więcej robić to samo, nie? Ja sobie kupuję wędkę, to tu, tutaj jak już chcecie sobie kupujcie, nie? Wydaje mi się, że główki się nie niszczy szybciej kilofem ani niczym, ale możecie sobie kupić, w sumie nie wiem po co, ja zawsze kupuję. Ale jak widzicie, ja biorę sobie taki zestaw, set kolczugowy, żelazny miecz, refile i wędkę. Jak ktoś nie umie grać na wędkę, to nie musi, ale koniecznie bierzcie refile i T T. Dobra. I generalnie, jak już mamy te itemy, jak widzicie, jesteśmy w piątej minucie y, areny. Więc tutaj normalnie po prostu już będziemy się budować na środek. Czekajcie, sobie dźwięki przyciszę w sumie, bo trochę za głośno. I na środku, to jest środek, tam gdzie teraz się budujemy. Na środku są emeraldy. No i te emeraldy generalnie działają jak prote-, y, gener-, Boże, emeraldy działają jak na zwykłych Bedwarsach diamenty. Czyli po prostu możemy się za nie ulepszać. W wersji dla tryharda diamentów generalnie nie używamy, ale jak już ktoś chce, to może sobie kupić szybko tam prota albo sharpa, bo na początku są cztery. Niestety to nie ma czasu i nie jest pokazane, kiedy będą kolejne. No, no niestety tak jest, ale no, no tak, dobra. I generalnie, tak jak powiedziałem, w tej wersji dla tryhardów nie używam tych y, emeraldów, bo wydaje mi się, że nie ma po co. A przeciwnika <laughs> oceniam po tym, czy ma premkę, czy nie. Wiem, że to jest takie głupie, ale tak oceniam, nie? Jak ktoś ma pelerynkę i ma skina, to powiem, że prędzej on jest dobry niż ten y, przeciwnik bez premki, nie? No i jak widzicie, wędka się tutaj nam przydaje, bo ona proszę... Dobra, tu są małe lagi, nie wiem, czy to serwer ma lagi, czy ten typ. Ale dobra, zabijemy go sobie, słuchajcie. I generalnie, tak jak wam mówiłem, słuchajcie widzowie. Ja się może najpierw zabuduję, bo ja muszę zjeść refa przede wszystkim. I słuchajcie, czekajcie, patrzcie, zabuduj-, zabudowujemy się od góry i niszczymy. I wtedy po prostu nie odlecimy do góry, nie? Mamy tutaj cooldown, dwadzieścia sekund chyba, nie piętnaście. I teraz jak macie właśnie takie dobre itemy, to chłop nie ma co generalnie zrobić z wami. No, patrzcie, on już nie ma seta. Więc on już nie ma co zrobić, więc teraz sobie spokojnie czekacie. Możecie sobie zabudowywać główki. Generalnie takie coś wam z-, wystarczy, nie musicie się jakoś m-, bardziej obudowywać. No i patrzcie, już nie mamy tego. No i zniszczyliśmy kolejną główkę. Mamy dwa, dwa na cztery. Więc sobie niszczymy dalej, zabijamy go. No i generalnie to jest już arena wygrana, bo na tym serwerze nie ma jakichś spoceńców. Rzadko, rzadko kiedy są, nie? Zazwyczaj są to gracze tacy, którzy ledwo co ogar-, ledwo co chodzą w grze komputerowej. Więc generalnie, no jak widzicie, nie jest to trudna gra, nie jest to skomplikowane. Jest to coś w stylu Bedwarsów, lecz troszkę bardziej rozbudowane, można tak to powiedzieć.
No i co? Ja mu zaraz zniszczę główki i w sumie mniej więcej wiecie, o co chodzi. A, dobra. Chłop wyszedł z gry. Mniej więcej wiecie, o co chodzi, nie? No i teraz przejdę do części filmu, która będzie dla tych osób jakby słabszych, nie? Chyba wiecie, o co chodzi, więc jeśli... Jeśli zrozumieliście film, już nie chcę wam się dalej oglądać, to możecie iść grać, nerdzić w Headwarsy. A jak ktoś chce zobaczyć właśnie jak dla tych słabszych, ktoś sobie nie radzi w Minecrafcie i ogólnie chce się tutaj trochę poduczyć, to właśnie teraz będzie dla niego część filmu. Więc no, lecimy na kolejną arenkę. Dobra, a więc słuchajcie, jesteśmy w kolejnej części filmu i czekajcie, jeszcze sobie bardziej dźwięki przyciszę. Jak widzicie, robimy to samo, co w części dla tryharda. Czyli po prostu na początku zbieramy sobie żelazo, tak? Do max dziesięć C P S-ów na generatorze klikamy, bo nie ma sensu więcej klikać, bo jest limit z tego co wiem. Więc sobie spokojnie klikamy na początku. I generalnie z generatorami robimy mniej więcej to samo, co ro-, ja robiłem, tak? Yy, dobra, więc mamy już dwa staki, tak? To jak mamy dwa staki, yy, to kupię sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. A nie, je-, jeden za dużo kupiłem. Dobra, a nie, dobrze kupiłem. To robimy sobie znowu takie coś i będziemy teraz zbierali żelazo na, y, generatory złota. Dobra, więc, y, znowu sobie klikamy i widzę, widzimy się zaraz, jak sobie poklikam. Ta. Dobra, a więc jak widzicie, już sobie trochę poklikałem. Zbieramy sobie jeszcze stąd i jak widzicie, mamy sporo żelaza. Więc co, za całe to żelazo kupujemy sobie generatory złota. I robimy tak jak, tak jak ja w sumie chciałem. Coś w tym stylu, nie? I generalnie na początku nam to powinno wystarczyć. Jak chcecie, yy, bo generalnie jest limit piętnastu generatorów, tak? dwa, cztery, sześć, osiem, czternaście mamy teraz generatorów. Więc teoretycznie teraz nie musicie stawiać żadnego, albo jak będziecie chcieli, to możecie sobie kupić generator diamentów. Yy, za diamenty można sobie kupić kulę ognia, co jest totalnie, nigdy nie widziałem, żeby ktoś używał, i diamentowy miecz. Generalnie moim zdaniem nie opłaca się kupować diamentowego miecza, ale to jak, to już od was zależy, tak? Dobra. A więc jak już mamy te itemsy jakieś tam, to zaczynamy sobie ulepszać generatory żelaza. Generatory żelaza, jak i zarówno generatory złota. Yy, generatorów żelaza na początku się nie opłaca. Nie, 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 Boże. Nie ulepszajcie generatorów żelaza za złota szesnaście, bo jest to totalnie bez sensu, tylko złoto niepotrzebnie, na, szczególnie na początku gry tracicie. Bo potem tym żelazem to dosłownie będziecie srać, że tak to powiem. Więc nie polecam. Róbcie tak, jak ja wam pokazuję na filmie po prostu, tak? Ulepszajcie sobie wszystko na drugi jakby poziom. Jak widzicie, z żelaza już w miarę szybko to leci. Jak wam jeszcze mało tego żelaza, to możecie sobie dalej w ten guziczek spamić do woli. No i co? Generalnie możemy sobie teraz kupić wełnę, tak? Generalnie, dobra, Boże, znowu się powtórzyłem. Robicie, możecie sobie zrobić takie coś. Ja sobie robię takie coś, taką obudowę szybką. Nie trwa to pięć godzin.
Stawiacie sobie... Boże. Perfekcjonista będę. Stawiacie sobie takie coś, jest to w miarę obudowane. Może mieć problem przeciwnik, jak będzie ten... Jak będzie chciał jakby... Bo tu generalnie, słuchajcie, dużo osób nie ogarnia, że trzeba się zabudowywać z góry, jak się niszczy yy, główkę jakby komuś, tak? Ja wam zaraz pokażę, że serio się odlatuje wysoko i no generalnie nie polecam wam <laughs> tego sposobu, lepiej się zabudowywać z góry. Dobra, jak widzicie, już sporo mamy tych rzeczy, więc sobie znowu ulepszymy złoto. Kupimy sobie tutaj, dobra, pięknie, mamy wszystko ulepszone. Tak jak mówiłem, generatorów żelaza nie opłaca się ulepszać, więc sobie nie ulepszajcie. Jak już macie te generatory złota i żelaza ulepszone na ten poziom drugi, to możecie sobie właśnie zacząć od wełny, kupić zbroję kolczugową, żelazny mieczyk. O Boże, lak jest. Nie, dobra, nie, to jest troll. O, dobra. Kupujecie sobie ten żelazny mieczyk, kilofik, siekierka. O Boże, lagi są, serwer troluje. Serwer. Halo, serwer. Dobra, serwer umiera. <laughs> A więc kupujecie sobie ten żelazny mieczyk, narzędzia. No i generalnie możecie sobie właśnie tego refila kupić. I tutaj yy, na spokojnie, jak chcecie, możecie sobie jeszcze jedną warstwę zrobić tej obudowy yy, tego, tej główki. To już od was zależy. I ważna rzecz. Wiem, że to jest trochę bugowe, będziecie się śmiać, ale łuk, łuk tutaj jest zajebisty. Na tym trybie, jak macie łuk, to jesteście wygranymi już, nie? O właśnie, jest bug, że nie można sobie tak robić. O, dobra. I słuchajcie, generalnie mm, jest możliwość kupienia łuku za diamenty, więc możemy sobie tutaj kupić generator diamentów. To jest generator diamentów, tak? Halo, diamenty. Dobra, kupiliśmy ten generator diamentów. Jak widzicie, te diamenty lecą bardzo wolno. Więc no tutaj jak chcecie, to od waszego wyboru, bo tutaj za, dia- za diamenty potem możecie kupić zajebisty łuki za emeraldy. Więc jak już sobie to usta- y, jak już sobie ustawicie te generatory, wszystko ładnie obudujecie, kupicie sobie może jeszcze trochę refili, to możecie właśnie iść po emeraldy. Dobra, słuchajcie, jak już będziecie na tych emeraldach, y, to polecam wam, to polecam wam po prostu zrobić taką mini platformę, żeby was po prostu przeciwnik nie zrzucił, jak będzie miał powiedzmy łuk, nie? W ogóle nie wiem czemu, ale tu nie ma emeraldów. Jakiś lag jest chyba na serwerze czy coś, bo nie ma emeraldów. No i teraz generalnie chłop nie ma co zrobić, nie? Nie ma jak się do was przebudować, bo wy cały czas do niego z łuku będziecie snajpić. Dobra, generalnie nie wiem czemu, ale emeraldy się nie spełnią i mi się to nie podoba. Bo ja chciałem tutaj zademonstrować, co można kupić w sklepie za te emeraldy. Nie wiem czemu jest ten lag, ale sobie właśnie budujecie taką platformę.
Generalnie typowi psycha może szybko siąść, jak będziecie do niego z łuku napierdzielać cały czas, więc to w sumie na dobra taktyka jest. Mi by siadła. Dobra. Jak już macie tą platformę... O, dobra, są diamenty. Zbieracie sobie emeraldy i generalnie możecie sobie czekać, aż przeciwnik będzie szedł i możecie go z łuku znowu pierdyknąć i go tak generalnie wkurzać. Ale jak wam się nie chce, bo jesteście len- leniwymi graczami, to po prostu bierzecie sobie właśnie te emeraldziki, biegniecie do sklepu. I co my możemy kupić? Mamy tutaj w dyni ulepszenia. Klikacie w te ulepszenia i mamy tutaj ochronę, pułapkę, zwiększenie limitu generatorów, co według mnie, no nie wiem, czy jest dobre, nie kupowałem nigdy tego. Yy, ostrość, generalnie sharpness to się bardzo wam przyda i pułapka oślepienie. Właśnie jak jesteście bardziej takimi defensywnymi graczami i ktoś dobry wam się trafi, to właśnie polecam wam kupować pułapkę, yy, właśnie ten limit generatorów i powolne kopanie. Jak właśnie jesteście bardziej tacy atakujący, to polecam wam właśnie tą ostrość i ochronę kupić. Dobra, słuchajcie, mam już dwadzieścia diamentów, to sobie kupujemy ten łuk. Mamy łuk Power jeden. O Boże, yy, i jak coś jeszcze możecie sobie tutaj skrzynkę dokupić, bo trochę mam tego nasrane w eku, że tak to powiem. Dobra, ustawiacie sobie tą wełnę i macie trochę harmider tutaj, nie? Więc dobra, co możemy sobie kupić za te ulepszenia? Generalnie jak możecie sobie kupić na początku prota, jak właśnie jesteście taki, takimi bardziej ofensywnymi graczami, to sobie właśnie tego prota kupujecie, potem sobie sharpa kupujecie i wiecie, no wiecie, o co chodzi, nie? Potem możecie sobie tą pułapkę kupić, jak gracie na spokojnie. No i jak, ale jak macie takiego typa jak ten, to myślę, że nawet jak nie ogarniacie gry, to możecie na spokojnie do niego iść. No i macie w sklepie sobie kupujecie Sharpnessa i za jednego emeralda nie możecie nic kupić, więc no trochę przykra sytuacja. Jak widzicie, za dwa emeraldy jest łuk Power dwa Flame jeden. Jak będziecie mieli taki łuk, to generalnie i jak nie spadniecie, nie zginiecie z nim, no to moim zdaniem wygraliście już arenkę, nie? Bo typ nie będzie miał totalnie co zrobić. No i jak widzicie, ważne jest, ważnym elementem tutaj w grze jest, żeby jako pierwszym się dobudować do emeraldów. Bo jak zdobędziecie emeraldy i będziecie już mieli łuk na tych emeraldach, to typ nie będzie miał jak do was dojść, jak nie macie zeza z tego łuku, tak? Więc dobra, słuchajcie, kupujemy sobie ten łuk z flame'em, z flame'em i z powerem dwa. Oczywiście sobie dokupujecie strzały, refile, ja sobie kupię wodę. No, <clears throat> i generalnie tak to wygląda. Żelaznej zbroi nigdy wam, przyznam się, że nie kupowałem. Kupimy sobie oślepienie i myślę, że możemy iść dalej, nie? Bo tutaj już mamy... A nie, czy ja zro... Generator został zwiększony. Czemu ja kupiłem to? Nieważne. Dobra, jak już mamy takie itemy, To właśnie polecam wam, no spokojnie, już możemy się do niego budować, nie? Bo generalnie on już raczej, on już nie ma co zrobić zbytnio, jak wy macie ten łuk z flame'em. Szczególnie jak on nie kupi łuku, to jest w dupie, krótko mówiąc. No i patrzcie, on sobie nawet tych główek, jak widzicie, nie obudował. Więc, no, widzicie. Tutaj typ nie ma co zrobić generalnie. Yy, wiecie co? Patrzcie, ja wam pokażę, bo ja nie chcę zginąć generalnie, ale mniej więcej wam pokażę, jak to wygląda, jak yy, ten... Jak zniszczycie główkę, ale nie obudujecie się od góry. Generalnie to odlecicie gdzieś na pięćdziesiąt kratek do góry. Patrzcie, to będzie wyglądało tak. Czekajcie, sobie go sz- szybko zabiję. No Boże święty. Patrzcie. Niszczycie ten bloczek. Patrzcie na to. Czemu ja nie odleciałem, co? Ej, nie, lol! Ej, czemu ja nie odleciałem, widzowie? Aha, to może... Nie, tak działa, czy nie? Dobra, zobaczymy. Czy to jest losowe może? Dobra, patrzcie, widzowie, poświęcę się dla was zaraz. Tylko czekajcie, zabiję go znowu sobie. Ale ten odcinek będzie długi, o Boże, widzowie. Jak ktoś obejrzał do tego momentu, to napiszcie komentarz <clears throat> Seba Koksi na Kokscrafcie. Jak, jak obejrzeliście do tego momentu, no to kurde, no pog dla was totalny, że wam się ten film jeszcze nie znudził w ogóle. <clears throat> I dobra, patrz. Chciałem wam zademonstrować, co się stanie, jak zniszczę główkę, a chłop wyszedł. Dobra, a więc ludzie, myślę, że mniej więcej już wiecie, jak grać w Headwarsy. Podałem wam takie tipy, typu właśnie, żeby się obudowywać, jak niszczycie główkę, bo to jest, myślę, że najważniejsza rzecz. Bo jak zniszczycie tą główkę bez obudowy nad sobą, to osobę z, ze swojej drużyny też wywalacie po prostu do góry, nie? Więc jak gracie, to po prostu na, jak, gracie, jak gracie razem, siedzicie powiedzmy na Discordzie, to powiedzcie mu, że niszczycie, żeby chłop się zabudował od góry, bo przypał będzie, jak się nie zabuduje, nie? I jak wam się poradnik spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, no i podesłać osobom, które grają właśnie na serwerze Szymka i mniej więcej wytłumaczyć im, jak się gra w to. Więc dzięki za oglądanie i no widzimy się w, we wtorek. Tak, we wtorek. Cześć!